Cześć moi drodzy, witamy was serdecznie na kanale Obstawiamy Taśmy. Jak zawsze wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i subskrypcji. Naprawdę bardzo mocno to pomaga, jest miłym gestem, także dzięki wielkie. Tak wyglądają nasze ostatnie wyniki od momentu, kiedy zaczęliśmy sobie taśmować. No i ja tutaj muszę już zaryzykować, nie mam nic do stracenia, zostały dwie ostatnie taśmy do końca miesiąca, a ten kto przegra, kto będzie miał gorszy rezultat, wpłaca 300 zł na cel charytatywny, tak jak mówiliśmy, ostatnio już prawie Jeremi trafił na Lidze Europy. Czego zabrakło?
Bramki Slovana Liberec.
Tak, z Hoffenheim. Jednej brameczki zabrakło, żeby ta taśma pierwsza premierowa siadła na tym kanale, ale nie przejmujemy się i bawimy się dalej.
Standardowo jeszcze zanim zaczniemy, kilka słów o promocji.
Tak, jest promocja i konkurs, promocja w Betclicu, jeżeli ktoś jeszcze nie ma konta, a założy sobie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyje kodu promocyjnego obstawiałem 50, to może sobie stworzyć pierwszy kupon, obojętnie jaki, za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was kasa, 5 dych, 7 zł ucieka, to jest podatek, a te 5 dych możecie wypłacić od razu na swoje konto bankowe. Świetna promka, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, konkursik.
Jak zawsze w Betclic, szybki konkurs do wygrania 50 zł. Co musicie zrobić? Obstawić dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu Realu Madryt z Deportivo Alaves. No i wiadomo, subskrybować kanał i dawać łapki w górę.
Typujecie do 21:00, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracz na Betclic nie biorą udziału w zabawie i przechodzimy od razu do mojej taśmy, żeby tutaj nie przedłużać. Tak jak mówiłem, muszę nieco zaryzykować i lecę sobie w 6 zdarzeń, 13,72 kurs ogólny, 752 zł do wygrania od góry. Chrobry Głogów nie przegra, a w meczu zobaczymy maksymalnie 4 gole, grają z najgorszą w tym sezonie Sandecją, która po 13 kolejkach ma jedyne 3 punkciki, 7,28 w golach, no strasznie grają, po prostu strasznie. Wydaje mi się, że Chrobry tego meczu nie przegra, ale też Chrobry jakoś mega dużo nie strzela, bo 13 kolejek to jest 16 strzelonych goli, co prawda 22 stracone, ale gdzieś tam zakładam, że Sandecja nie postrzela, po prostu nie kombinuje, tutaj idę w taki moim zdaniem mocno bezpieczny zakład. Dalej mam Borussia Dortmund połowa koniec, czyli prowadzenie Borussii do połowy i zwycięstwo w całym meczu. Grają z Kolonią, która zajmuje przedostatnie miejsce. Również tak samo jak Sandecja, mają 3 punkty po 8 kolejkach, no i grają bardzo słabo. Borussia aktualnie naprawdę mocna, mocna z Haalandem, który robi no niesamowite rzeczy ten chłop. I też mi się wydaje, że Borussia nie będzie się tutaj bawiła, grają u siebie, od razu rzucą się na tą Kolonię i moim zdaniem do przerwy będą prowadzili. Całe spotkanie wygrają 1,65 na to, to takie jest podbicie samego zwycięstwa, bo na zwycięstwo chyba okolice 1,30, więc nie ma co tykać. Lecimy sobie dalej. Trzeci typ to Marsylia lub remis i co najmniej 4 gole, czyli na podobnej zasadzie jak w meczu Chrobrego z Sandecją. O tyle, o ile Marsylia gra gówno w Lidze Mistrzów i tam już robią papa. Tak tutaj mają 3 zwycięstwa z rzędu w swojej lidze, zajmują 6. miejsce, 18 punktów i grają z Nantes, które ma 13 punktów po tych 11 kolejkach i plasują się na 14. miejscu. Marsylia ma trzecią najlepszą defensywę w lidze, stracili tylko 8 goli w tych 9 kolejkach, strzelili 12, czyli też nie za dużo.
I też zakładam po prostu, że Nantes tutaj jakoś mega ich nie postraszy. 4 gole to jest dużo, jeżeli chodzi o takie underowe drużyny i wydaje mi się, że Marsylia tego spotkania nie przegra, bo naprawdę w lidze wyglądają dobrze. Chyba nastawili się po prostu na ligę, a Ligę Mistrzów gdzieś tam sobie od samego początku odpuścili. To jest trzecia propozycja. Dalej mam Both Team to Score'a w meczu Evertonu z Leeds, moi drodzy. No co tu dużo mówić, dwie overowe drużyny, które grają fajny, ofensywny futbol. Jeżeli chodzi statystycznie, no to w meczach Evertonu 4 na 5 ostatnich meczów Both Team to Score padał. Jeżeli chodzi o mecze Leeds, to tutaj nieco gorzej, bo w 2 na 5 padał, ale powinien padać w 3, bo z Arsenalem ile tam słupków poprzeczek mieli w ostatniej kolejce, to naprawdę nie da się tego zliczyć. Więc tutaj po prostu liczę na to, że również jak zawsze w tym sezonie wyjdą ofensywnie obie ekipy i naprawdę będą grały fajny, szybki futbol. Both Team to Score ode mnie po kursie 1,55. Dalej pędzimy do czeskiej ligi i tutaj daję sobie, że czeskie Budziejowice strzelą minimum jednego gola w meczu z Pilznem po kursie 1,56. Ogólnie Budziejowice od dwóch kolejek zaczęły fajnie grać. Jak dawałem, że Sparta wygra, to właśnie z Budziejowicami, to oczywiście przegrała 4-2 i od tego momentu czeskie Budziejowice gdzieś tam zaczęły fajnie sobie w piłkę kopać. 4-2 wygrana z Pragą, później 2-1 z Bohemians wygrali na własnym boisku i teraz grają na własnym boisku z Pilznem, które zajmuje czwarte miejsce. Stracili 12 goli, Pilzno straciło 12 goli w 8 kolejkach. Wydaje mi się, że przy takim kursie 1,56 na minimum jednego gola gospodarza warto sobie spróbować do tasiemki i moim zdaniem najbardziej ryzykowny typ na tej mojej taśmie Sporting połowa koniec, ale Sporting w tym sezonie nie ma pucharów, oni mogą się skupić tylko i wyłącznie na lidze i to widać, bo po 7 kolejkach 6 zwycięstw, 1 remis, pierwsze miejsce w tabeli, 19-4 w golach, wygląda to fajnie, grają z przeciwnikiem z 11 miejsca, który ma tam 8 punktów, taki typowy średniaczek, 5-6 w golach. No wydaje mi się, że przy obecnej formie Sporting do połowy prowadzi, wygrywa spotkanie, zamyka temat i trzyma się na pierwszym miejscu w tabeli. 13,72 kurs ogólny, czyli chyba największy, jaki do tej pory dawałem sobie na taśmę. Mówię, muszę zaryzykować, bo będę przegrany, więc tutaj jestem na straconej pozycji.
Musisz odrabiać.
Na razie trzeba ofensywnie iść i taka jest moja propozycja taśmy. Lecimy do taśmy Jeremiego.
Tak.
Jeremi tutaj widzę bezpiecznie, bezpiecznie.
Kanał typerski nie idzie w ilość, ale w jakość, dlatego mamy dzisiaj tylko 4 typy, ale za to kurs i tak zrobiliśmy z tego 7,34.
A ty.
Po pierwsze, koszykówka, mecz kwalifikacji do Eurobasketu, Rumunia gra z Polską. Stawiamy na to, że Polska wygra ten mecz maksymalnie 14 punktami.
Czyli handicap dodatni.
Handicap dodatni na Rumunów. Polacy grają bez A.G. Slaughtera, więc od razu potencjał taki ofensywny jest dużo mniejszy. Rumuni ostatnio trochę lepiej grają, nawet z Hiszpanią nie dostali 14 punktami, dlatego myślę, że i tym razem z osłabioną Polską powinni, no pewnie przegrają, ale nie aż tak wysoko.
Powalczą, powalczą. A kurs fajny.
Powalczą. Tak, kurs też mi się bardzo podoba. Druga sprawa, piłka nożna, mecz Podbeskidzia ze Śląskiem Wrocław. No nie ma bardziej overowej drużyny chyba w Ekstraklasie niż Podbeskidzie Bielsko-Biała. No zapewne jeszcze Raków, Lech też dużo strzelają, ale Podbeskidzie jest jedną z najbardziej overowych. Gra ze Śląskiem Wrocław.
Śląsk Wrocław moim zdaniem jest dużo lepszą drużyną niż Podbeskidzie, ale Podbeskidzie u siebie trafia te bramki, dlatego tutaj po prostu gramy zwykłego BTTS-a.
Mhm.
Trzeci mecz, siatkówka, Trefl Gdańsk gra z Czarnymi Radom, Trefl Gdańsk jest zdecydowanym faworytem, Czarni Radom, tak jak już jakiś czas temu graliśmy też na czarnych, przeciwko Czarnym Radom, jak najbardziej typ się sprawdził. Trefl Gdańsk jest dużo lepszy, ma dużo lepszych zawodników, ma dużo lepszą formę, po koronawirusie już praktycznie nie ma u nich śladu, dlatego gramy na to, że Trefl Gdańsk wygra ten mecz z handicapem 13,5 punkta.
Czyli minimum 14 punktów przewagi na zakończenie meczu.
14 na zakończenie meczu, 14 punktów przewagi.
Mhm.
I ostatni mecz e-sport. Cloud9 gra z Complexity. Naszym zdaniem Complexity tutaj w ogóle zmiażdży swoich rywali. Cloud9 jest po mocnych przebudowach. Complexity ostatnio odpadli w półfinale dużego turnieju. Kolejny turniej zaczęli z dużego, no dobrze weszli w turniej.
Dobrze weszli w turniej.
Także i tym razem myślę, że spokojnie sobie poradzą ze swoimi przeciwnikami.
Dobra, czyli mamy 4 zdarzenia: piłka nożna, koszykówka, siatkówka, e-sporcik. No pełen zestaw, panie kapitan, pełen zestaw.
Pełen zestaw.
Czyli tutaj mamy bezpieczniejszą wersję taśmy. No powiedzmy, że od czterech zdarzeń nazywajmy tasiemką. Jest single, double, treble, a 4 zdarzenia to niech już będzie taśma. Mamy 4 zdarzenia, 368 zł do wygrania, czyli tutaj próbujesz obronić swoją pozycję lidera jak na razie w naszej małej rywalizacji.
Tak, i na spokojnie.
Także macie tutaj naprawdę kilka typów. Pamiętajcie, jeżeli coś wam się podoba, po swojemu jeszcze przeanalizować, żeby nie kopiować na ślepo, żeby nie było pretensji. My się tym naprawdę bawimy. Lubimy się bawić bukmacherką, lubimy sobie klepać kuponiki i z takim podejściem trzeba po prostu bukmacherkę traktować. No chyba kończymy na dzisiaj, bo i tak 8 minut, zawsze te filmy długie wychodzą. Na sam koniec jeszcze słuchajcie, subskrypcja, łapa w górę, bo to naprawdę pomaga. Zaczynamy tutaj bujać ten kanał i będzie się tutaj dużo działo cały czas. Za 2 dni kończymy tą rywalizację i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na sam koniec zapraszamy do subskrypcji, do grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Wygranych kuponów wam życzymy i do usłyszenia jutro. Na razie.